Konstrukcja ściany składa się z rur aluminiowych łączonych ze sobą na specjalne zatrzaski. Montaż odbywa się w sposób intuicyjny, bez użycia narzędzi. Wyjmij wszystkie elementy z torby i rozłóż je na przestrzeni roboczej. Połącz dolne rurki z plastikowymi łącznikami, kierując się oznaczeniami na naklejkach T1 do T1, T6 do T6 i tak dalej. Łącząc podstawę w całość, upewnij się, że obie strony wsuwasz jednocześnie. Następnie od jednej ze stron zacznij dopinać górną część ringa. Jest ona połączona rozciągliwą gumką, która biegnie przez środek rurek. Wczep pierwsze rurki, a przez resztę poprowadzą Cię gumki, które łączą całość profilu. Pamiętaj, żeby połączyć obie strony krótkimi elementami z gwintem. Kolejnym krokiem jest nałożenie wydruku od góry na konstrukcję, a następnie wsunięcie dolnej części pod konstrukcję. Pamiętaj, aby szwy wydruku znajdowały się dokładnie na zgięciach konstrukcji, aby grafika była idealnie wycentrowana. Następnie zapnij zamki grafiki po bokach i Twój ring jest gotowy. Idealnie dopasowany wydruk doskonale przylega do konstrukcji, a w razie potrzeby możemy go szybko wymienić, na przykład promując inny produkt czy wydarzenie. Ścianka o okrągłym kształcie pozwoli się wyróżnić i przyciągnąć uwagę gości oraz klientów.